Przeraża mnie głupota i bezmyślność ludzi. Regularnie widzę sytuacje, w których pojawia się ktoś, ma problem, kręci się w kółko, cały czas powtarza te same błędne schematy, cały czas ma wyzwania, nie wie, nie wychodzi mu, po prostu miota się, miota się. No ale ten ktoś nie ma ochoty się nauczyć uczyć, nie ma ochoty studiować książek, nie ma ochoty się szkolić i generalnie z reguły odpada. Idzie przez życie po kwartałach, czasami po latach, fuksem rozwiązuje ten problem. I wtedy co? Mówi, myśli, jestem rewelacyjny, to ja sam, ja sama to ogarnęłam, ja nie potrzebuję żadnej pomocy. Podczas gdy rozwiązanie było w podręczniku numer 1 na stronie numer 2, to była totalna podstawa. A ten, kto się zachowuje jak dziecko, jak gówniarz, który zbił szklankę z zestawu rodziców, wiesz, takich 6-12 sztuk i ukrywa i myśli, że nikt się nigdy nie skapnie, że jest poklejona.